Miejsce naszego noclegu. Miejsce genialne, naprawdę genialne, super. Tutaj nie wiem, czego on się zatrzymał, przecież tędy nic nie jeździ, no ale... Yy, widoki naprawdę fajne, chociaż teren bardziej taki yy, płaski jeszcze, ale, ale jest naprawdę fajnie. Yy, teraz zmierzamy w stronę południową od miejsca naszego noclegu na prom. A dlaczego tak się udajemy? No to zaraz zobaczycie, co chcemy zobaczyć. Tutaj w Serbii fajnie mają pomyślane z zewnątrz, z drogi widać takie duże bramy, po przekroczeniu których naprawdę czasami y, można poczuć się jak w raju, tak jak na przykład mieliśmy nasz nocleg, prawda? Z zewnątrz w ogóle nie wygląda na to, żeby coś w środku było fajnego i w, w ogóle, a niestety, albo stety, yy, za tą bramą kryją się naprawdę wielkie niespodzianki. I właśnie w Serbii i w, w Rumunii też można spotkać takie cuda niewidy za takimi bramami. Dotarliśmy nad Dunajec, przez który będziemy się przeprawiać promem. Ze Starej Palanki do miejscowości Ram, przez Dunajec, cały opis. Prom jeździ tylko, pływa, przepływa. siódma, dziesiąta, trzynasta, szesnasta, dziewiętnasta trzydzieści. Akurat my jesteśmy, no w sumie jeszcze dobre pół godziny mamy do promu. Słuchajcie, nie wiem, gdzie ten prom będzie płynął, podpływał, ale prawdopodobnie w tym miejscu. W jakiś sposób, zobaczcie, jest taka droga, jakiś bar i on tutaj jakoś prawdopodobnie podpływa. Nie, nie potrafię sobie tego wyobrazić, no ale, ale to jest, to jest Serbia. Może nas zaskoczyć. Co?
Tam jak się ryba rzuciła.
No, tu jest jakiś parking. I niestety prom podpływa parę metrów obok, ale musieliśmy się troszkę cofnąć i żeby zajechać w to miejsce, gdzie faktycznie ten prom podpływa, żeby na niego wjechać. Nie no, tutaj. O, tutaj są aktualne godziny e, odpływu i przypływu. Tak, to jest to miejsce, gdzie prom wpływa. Fuck. Masakra jakaś. I zaraz będziemy płynąć promem tym oto w Serbii. No dobra, płyniemy sobie promem na drugą stronę Dunajca. Tak?
Aha.
No, jedziemy, płyniemy, a po co płyniemy, to zaraz zobaczymy. Podobno ma być fajnie, a tego nikt jeszcze nie wie. Jeszcze nikt nie wie, co się będzie za chwilę działo. Idziemy teraz pozwiedzać prom.
Jak w brazylijskim serialu.
Jak w brazylijskim serialu. Tak. Niedawno byliśmy tam. Moto stoi tutaj. Oho. Tutaj jest nasz holownik, który będzie nas pchał. Pchał naszą barkę. I cała zawartość promu.
I lecimy sobie traską właśnie nad samym Dunajcem. Przejeżdżamy teraz przez park krajobrazowy i sytuacja jest taka, jaka jest. Po lewej Dunajec, po prawej jakieś jezioro na razie, zaraz będą pewnie lasy. No po drodze mamy jakąś miejscowość. Wygląda to trochę turystycznie. Wszyscy łowią ryby. O, w sumie pora obiadowa zaraz. Niezłe widoczki, niezłe. Przejeżdżamy przez miejscowość w tej chwili Golubak. Jeszcze jesteśmy w Serbii. A przejeżdżamy tutaj dlatego, że za chwilę naszym oczom ukaże się po lewej stronie, po tej stronie, po której jedziemy. Oj, po prawej, co ja gadam. Po prawej stronie ukaże nam się ruiny zamku. Z tego, co widzieliśmy na prospektach, to dosyć fajnie to wyglądało. Ale droga też jest e, przyzwoita. Fajne tutaj wy, wyżłobione e, w skale, wyżłobiony przejazd.
Zacna skała. No pięknie, pięknie. I mamy już, widzimy ruiny zamku. Część zamku jest w odbudowie. Prace remontowe, konstruktorskie trwają. E, nie wiem, gdzie tutaj się można zatrzymać, żeby ewentualnie gdzieś tam coś wejść albo, albo coś. Jest przejazd.
Oni go rekonstruują.
O, nieźle. Zatrzymaliśmy się na chwilkę, by zobaczyć właśnie ten zamek po tej stronie, chociaż mało go widać. W ogóle tam jakoś nie zauważyłem, żeby można było na niego wejść, może ze względu na to, że są prowadzone remonty, jakieś rekonstrukcje, ale tutaj też jest fajnie. Jak tam jest, to fajnie jest?
Schodki są takie, ale zamknięte to jest wszystko.
No właśnie, nie możemy wejść na górę.
Nie.
To się szkoda.
Ale już tamtą basztę jedną wyremontowali, wygląda ładnie.
No, fajnie jest. No może następnym razem.
Dotarliśmy do miejsca, gdzie możemy przejechać na drugi, na drugi brzeg Dunajca i jednocześnie most, przez który będziemy przejeżdżać, jest granicą między Serbią a Rumunią. Tak jak większość Dunajca, obok którego właśnie jechaliśmy dzisiaj, to była granica serbsko-rumuńska. Mamy przejście graniczne. Nie wiem, czy będziemy musieli pokazywać paszporty, ale wyjmę na wszelki wypadek, jak trzeba będzie. O, za nami też jakaś furka stanęła, także może ogarnie się celnik. Hello? Kogoś będziesz trzymała T T? Paszporty? Przewertowanie jakieś. Spojrzał w oczy.
Po oczach nie rozpoznał?
No, po, po oczach.
O.
Także jak masz umalowane i kiedyś w kasku, to nie przejdziesz. Dziękujemy. Czyli wyjechaliśmy właśnie z Serbii i zaraz będziemy wjeżdżać do, do Rumunii.
O, tutaj więcej widać aut. To jakieś porozbijane, zobacz, stare graty stoją. Nie wiem, tam...
C D.
Co?
C D. Jak masz płytę, to można?
Tak, to C D to oznacza,
Dyplomatyczne.
jak masz płytę C D z edytą Górniak, to możesz przyjechać dalej. O, widzicie tych gości, ale są zajebiści goście. Normalnie, normalnie o tako goście są. Na tej czarnej, czarnej, na tej czerwonej V F R-ze, nie?
A, ja jestem gościem, ja jestem gościowa.
Dzień dobry. Zdejmować?
Polski Piotr Andrzej.
To ja. Zdejmować?
Proszę bardzo. To ja.
Dobra, tam, ja tam stanę, dobra? Dziękujemy. Żeśmy pokazali swoje piękne e, fejsy panu celnikowi. Spytał się, gdzie my jedziemy, jaką trasą i przepuścił nas bez żadnych problemów. Także uderzamy dalej, najbliższa jakaś miejscowość. E, będzie jedzone, będzie jedzony lunch. Jesteśmy już w Rumunii, czyli lunch po rumuńsku.
No, była przerwa na lunch. Lunch skończony, a tu niespodzianka na niebie. Do miejsca noclegu mamy około czterdziestu paru kilometrów. Obstawiamy, czy zdążymy, czy nie przed deszczem. Ja myślę, że nie zdążymy. Ops, przed nami tak trochę ciemno się zrobiło. Ale to może tylko tak być taka pięciominutówka. No zobaczymy. Bo to widać tylko jest chmura jedna. No i właśnie przebraliśmy się w deszczówki. Zaczęło padać i jedziemy. Jedziemy dalej. Słyszę, słychać, że to jest jakaś burza. Jedziemy tylko znaleźć jakieś schronienie. Wjechaliśmy jakiemuś gościowi. E, tutaj nie wiem, pod dom, czy, czy garaż, nie wiadomo co to jest. E, bo po prostu ujechaliśmy, nie wiem, może jakiś kilometr i nie da się jechać. A czy się to jakoś prze, yy, przewieje ten deszcz, to no zobaczymy, poczekamy trochę ewentualnie, żeby trochę się siła tego deszczu zmniejszyła, to siadamy, jedziemy, bo tak to się jechać totalnie nie da. A przypominam, jesteśmy jakieś czterdzieści kilometrów od miejsca naszego noclegu. Proszę bardzo, ktoś tak strasznie lubi zamki i postanowił wybudować sobie zamek, tak? No, zamek jak marzenie. Właśnie przyjechaliśmy na miejsce naszego noclegu i wróciła taka to świetna pogoda. Deszczu nigdy za wiele. Ale to takie chwilowe, a nie? Zobaczcie, kurczę. Tam jest tego trochę, także to szybko nie, nie minie.
A tak, trochę zmokliśmy. Teraz chcieliśmy pójść sobie do jakiegoś sklepu, ogarnąć jakieś śniadanie i coś na regenerację sił na dzisiaj wieczór, ale niestety nie możemy, bo pada. A tak wygląda nasz pokój. Tam Justa leży i kwitnie. A tutaj wasz kierownik, dyrektor i głównoprowadzący reżyser telewizji V F R, ja. Tu znowu <laughs> Justyna. I oglądamy y, rumuńską telewizję. Przestawiliśmy y, menu na polski język, także żeby ktoś po nas miał wygodniej. Y, no dobra, i teraz tak, no deszcz się nasila. Justyna, jak dzisiaj wrażenia po, po tym, po całym dniu?
Wspaniale było. Yy, oprócz tego, że się bałam burzy i zagadka, czy... Jak się nazywa to takie z nieba, co spada?
Grad?
Piorun może trafić w motocyklistę. Może czy nie może?
No nie wiem, to jest zagadka dla naszych widzów. Musisz pomyśleć,
Bo ja miałam paranoję, że tak się stanie.
a, że motocy-, piorun walnie w motocykl.
Tak.
Dobrze. Dobrze, że nie odwrotnie. <laughs> Ale tak, tutaj coś tam wiszą, jakieś ubranka, żeby doschły. Eee, właśnie przeglądaliśmy foty z dzisiejszego i wczorajszego dnia, zajebiste. Zresztą co możecie zobaczyć na blogu, na filmiku. Eee, no i tak, teraz czekamy tylko, aby pogoda wyschła, znaczy przestał deszcz padać i idziemy ogarnąć jakieś y, żarcie. I może będzie relacja z rumuńskiego sklepu. Zobaczymy.
Nie na Po tej stronie?
Okej. E trecere de pietoni în partea aia.
A, po tej stronie.
Da.
Dobra.
Da.
Będzie widać?
Da, se vede acolo. Da.
Co? Zwróćmy uwagę na ten dach. Na ten piękny dach. O, to jest, to jest sklep. Przechodzimy obok takiego fajnego domku, gdzie wykończenia drewna, drewniane są naprawdę super, exotic. Co prawda bez okien, bez szyb, ale to nic. O, tam idzie Justa. Zadowolona, bo ma Schweppesa. E, chmury sobie poszły. Na razie nie pada.
Niesiemy zakupy. O, Elwan, zakupy. I taka, taka sytuacja.
Chyba się przejaśniło.
Chyba tak, fajne chmurki są ogólnie.
Ale zobacz, tam ciemno.
Gdzie? Tam jest ciemno, tak. Bo tam poszło. Tam już poszło.